Wzruszające wspomnienie Tomasza Jakubiaka, pełna wersja dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt znaków. Mimo że od tragicznej śmierci Tomasza Jakubiaka minęło już kilka tygodni, jego profil na Instagramie wciąż żyje i to nie tylko dzięki zapisanym tam zdjęciom i wspomnieniom, ale przede wszystkim dzięki fanom, którzy codziennie zostawiają tam dziesiątki poruszających komentarzy. Wzruszenie i ból nie ustępują. Internet zalewają wspomnienia, zdjęcia, nagrania o wszystko to, co przypomina o jednym z najbardziej uwielbianych kucharzy w Polsce. Tomasz Jakubiak był nie tylko znakomitym szefem kuchni, ale i charyzmatycznym prowadzącym, który potrafił jedzeniem opowiadać historię. Zyskał ogromną popularność dzięki swoim występom w programach takich jak MasterChef, Jakubiak Lokalnie czy Dzień Dobry T V N. Publiczność pokochała go za szczerość, autentyczność i ogromne serce. Przez lata pojawiał się na ekranach milionów widzów, wnosząc ciepło i inspirację do ich domów. Wszystko zmieniło się, gdy usłyszał wstrząsającą diagnozę o rzadki, niezwykle agresywny nowotwór. Od tamtego momentu rozpoczęła się dramatyczna walka z czasem i chorobą. Polska odpowiedziała zjednoczeniem, ruszyły zbiórki, aukcje, akcje charytatywne. Niestety, mimo heroicznego wysiłku lekarzy, bliskich i samego Tomka, jego organizm nie zdołał pokonać choroby. Pod koniec kwietnia świat obiegła wiadomość, na którą nikt nie był gotowy: Tomasz Jakubiak nie żyje. Media społecznościowe natychmiast wypełniły się falą żalu. Rodzina, przyjaciele, współpracownicy i niezliczeni fani wspominali wspólne chwile z Tomkiem, jego uśmiech, poczucie humoru i dobroć. Michel Moran wspominał, jak razem, w czasie przerw nagraniowych, podjadali ser w spiżarni i żartowali, jak dzieci. Przemysław Klima z kolei przypominał sobie, jak Tomek był duszą towarzystwa, zawsze życzliwym i pozytywnym człowiekiem, z którym chciało się po prostu być. Mimo że od pogrzebu minęło już sporo czasu, konto Tomasza Jakubiaka wciąż przyciąga uwagę. Fani wracają do jego ostatnich wpisów, zostawiają pod nimi łamiące serce wiadomości. Wciąż trudno uwierzyć, brakuje cię codziennie, twoje przepisy nadal inspirują. To tylko niektóre z tysięcy słów wdzięczności i bólu. Ten potok emocji to wyraźny znak, jak wielki ślad pozostawił po sobie Jakubiak. Jego energia, ciepło i niepowtarzalna osobowość były i pozostaną bezcenne. Jego strata to ogromna pustka nie tylko w świecie kulinariów, ale także w sercach ludzi, którzy go znali, oglądali i kochali. Tomasz Jakubiak, człowiek o wielkim talencie i jeszcze większym sercu, na zawsze pozostanie w pamięci tych, których zdołał poruszyć swoją pasją i dobrem.
Dziś jego przepisy są przekazywane dalej, jego odcinki są wspominane, a fani organizują wspólne gotowanie ku jego pamięci. Świat kulinarny stracił nie tylko specjalistę, ale i człowieka, który potrafił dzielić się sobą w sposób prawdziwy i szczery. Jego dziedzictwo pozostaje żywe w kuchniach, w sercach i w codziennych chwilach, gdy sięgamy po łyżkę z uśmiechem, tak jak robił to on.